No i jutro działka. Coś się przedłużyło. Mieliśmy jechać w sumie w zeszłym tygodniu, no ale samochód się rozestegował. No i tak e, narzędzia sobie leżą i czekają, więc dzisiaj już je będę znosił, a jutro bierzemy się i przeprowadzamy na jeden dzień pod Radomsko. Co potrzebujemy na dole na razie? Eee, wkrętarka do czegoś mi była potrzebna, nie pamiętam. Dobra, zabieram rzeczy na razie na dół. Zaczniemy od, zaczniemy od walizki. Muszę jeszcze przenieść wannę. Wczoraj przywieźliśmy wannę dla koni. E, teraz będą przymrozki, no to trzeba będzie im trochę więcej wody zostawiać, ponieważ e, węże zamarzają, to za każdym razem trzeba to otwierać, więc lepiej nalać raz i dobrze i, i będzie e, załatwione na dwa dni albo nawet na trzy. Dzisiaj rano przerejestrowałem samochód. Już jest na nowych blachach, a tu jest wanna. Chyba waży ze sto albo ze sto pięćdziesiąt kilo. Jakiś taki konglomerat. Muszę się teraz yy, na chwilę rozłączyć, tylko muszę gdzieś położyć yy, kamerę, bo zaraz, o, już się interesują i zaraz będzie nowy operator. Ten operator najprawdopodobniej e, będzie filmował zębami, bo tak, tacy są ci operatorzy. Właśnie się gryzą. Nie, operatorze? Bierzemy się za przesunięcie wanny dla nich. O, dlatego. Przepraszam, mogę przejść? Przepraszam. O kurwa.
Może ich odgonić jednak?
Odejść.
Masz problem?
Odejść. Musicie odejść. Rozumiesz? Trzeba odejść. Idź sobie.
Możecie stąd iść? Odejdź.
On teraz nóżkę ci da na bar.
Odejdź. Odejdź.
Już tak bardziej.
Nie. Nie to.
Kochany. Ty tak umiesz koniki szkolić?
Buziaczek.
Se umyj w wannie albo tam w wiadrze.
Wanna ustawiona. Niestety nie da się z nimi. Nie da się. A teraz jeszcze idzie ekipa. Cała mensa przyszła. Cały zestaw mensy. Dobra, następny. A w ogóle dzisiaj jadę do Wilanowa. Pierwszy trening od pff, miesiąca może. Od y, ostatniego, od ostatnich zawodów, czyli od dziewiątego listopada, czyli prawie miesiąc bez treningu. Chodźmy. Torba na siłownię przygotowana. Trzeba teraz powkładać rzeczy. Koszulka, spodenki, buty, no bo już nie można chodzić w kroksach, to trzeba brać buty. Ręcznik na saunę po treningu. No i najważniejsze, wszelkiego rodzaju mechanizmy ćwiczące ręce. No i się zbieramy do samochodu. Jest okropnie i obrzydliwie. Cały czas leje. To jest po prostu taki koszmar pogodowy. Ten... Jestem malkontentem bardzo dużym i mam świadomość tego, a dzisiaj jestem wyjątkowo malkontencki. Wkurza mnie to. Jadę dzisiaj na ten trening, a to nawet nie wiem, czy to można nazwać treningiem, czy to raczej taki sprawdzian, bo muszę zobaczyć, co z ręką przed wyjazdem na Litwę. dwudziestego siódmego zawody. Jeżeli dojedziemy, to zapraszam na prawdopodobnie może nawet streaming zrobię. Zobaczymy. Zobaczymy, jakie tam będą warunki. Na tę chwilę widzimy się na Wilanowie.
No ja się nie mogłem powstrzymać. Jestem w Haru KimBap, kuchnia koreańska na Wilanowie. Świetny kurczak. Zarówno słodko-ostry, jak tam sosie. Nie pamiętam jaki. Za godzinę trening powinienem się wyrobić. O Boże. Wspaniałe. To jest najlepsza restauracja orientalna chyba w Warszawie. I nie przekupili mnie. Niestety musiałem stanąć na tym dalszym parkingu, bo pod samym Calypso to jest bardzo mało miejsca. I tym długim bym pewnie miał problem z manewrowaniem, to już mi się nie chce transporterem jeździć. Ogólnie jest problem z manewrowaniem, jak się jeździ po Warszawie.
No sorry.
Jesteśmy na <clears throat> Calypso już z chłopakami. To jest Marek, to jest człowiek z brodą, to jest człowiek z rurą.
Marek Kanarek.
Jak tam twoje rury?
To jest człowiek z...
Rura je, rura musi jebać.
Cześć Seba.
No siemano.
Co to jest?
To jest...
O, maszyna do...
To jest ręka, to jest rączka.
Maszyna do...
To jest wiele rzeczy, zależy o co pytasz.
Rączka.
Filozoficznie można powiedzieć brama, można powiedzieć kolega.
Tak.
Cholera. To się nagrało. Na szczęście. A co ty teraz robisz?
Dobra. sześć osiem powtórzeń jakby zrobiło.
O, tą zajebistą lampką.
Od ciebie?
To jest moja świecąca rączka.
Tak. A wiesz, że się... Pa jak się rozpierdzieliło, że już ten metal wychodzi.
Tak?
No.
Nie ma gwarancji niestety.
Zostaw to, zostaw to.
Co?
Proszę. Dziękuję.
Czemu ja mam zostawić?
No bo ty...
Jesteś za silny.
Tak, a ty nagrywasz cały czas. <laughs> Zostaw to. Będzie później...
Ej, człowieku, pójdź.
Później będą... Czy jak jesteś?
Żeby sobie, jak się zerwie, to sobie ucho oderwie.
To staraj się delikatnie. Trochę, de... proszę, nadgarstek prostować.
Nic nie dzieje.
Od soli przez dwa tygodnie.
E, winny jest tutaj. Dlaczego wszyscy robią ile chcą tych serii, a ty nic nie robisz? Mów.
Bo jestem głodny. Jestem głodny.
Trzeba być tolerancyjnym wobec przeznaczenia.
A, głodny jest. Jest głodny. A ja byłem dzisiaj na obiedzie tutaj, w koreańskiej.
Gdzie? Tam obok mnie.
Na Królowej Marysieńki.
Królo, kurowej Marysieńki.
Królowej Marysieńki jest.
A wiem gdzie chyba. Albo nie wiem.
Bardzo dobry.
Tak rękę, ale to...
No, i miałeś jakieś złamanie?
Ja tak dałem rękę teraz, teraz mam prostą.
Wstydzę się dzisiaj coś.
No ty jesteś taki.
No ale nawet jak ja tak daję, to jest w porządku.
Tak, chłopaki się uczą.
Nowe powitanie armwrestlera.
Nie no, bo ja mówię, że on miał złamaną rękę i nawet o tym nie wie, w sensie w dłoni.
Tak, to jest. Niech się witają i chowaj.
Tak.
Trening naciskania na odpowiedni nerw przy przykładaniu ręki, żeby zaprosić do sekty.
Ta. Wyłączyć. Ta.
No tak jest.
Wyłączyć mózg, innymi słowy.
Sensei, jak tego się
Bardziej głęboko.
Nie wiem, wstaję.
I dlaczego to robisz?
Boguś, Boguś tak mówił.
Kazał?
Mhm.
Nie, bo się boję, bo on ma wtyki.
Może trochę mniej.
Taki ma do U S B.
Ale tam macie dwa, w sensie nogę bardzo daleko do przodu,
Czy jeszcze mniej?
No.
drugą bardzo do tyłu. I wtedy możesz bardziej...
Kurwa, panie.
Tak.
No, ale no właśnie.
Ja panu nie przerywałem.
A, no prawda, prawda.
Ja panu nie.
Tyle rzeczy. O, no i dużo lepiej.
Łokcie więc jeszcze do, do klatki, klatki więcej poprawię, do, wyciągaj tutaj. O, no, no, no. Dobrze. O. A teraz tak jak tam walczy. Wojt, nie tak mocno.
Oj, to.
Dostaję mu boląca rękę.
Mhm, mhm. I chuje.
Spróbuj. Spróbuj nie pozwalać mu tak głęboko chwytać, tak łapie głęboko, a chodzi o to, że robisz... No i Wojtek zapnie.
No tak, tak to.
No widzisz, on tutaj na tym swoim...
Ślizgi jesteś.
No.
O! Coś mi pstrykło w kciuku. Tak ci nikt nie puści.
Masz kamyczka.
Co to było?
Ty.
To ja?
A?
Na pewno nie ty?
Nie.
Okej.
Być zdrowy.
Wszystkiego najlepszego z okazji świąt. Bam, bam, bam.
Czekaj, to naciągał tą rękę.
To.
Ty.
Ja. Ja nic nie robiłem.
Ale dobrze.
Patrz na rękę.
Faulu było dużo tu.
No, lewa jest słabiutka.
Jeszcze przynajmniej jesteś cięższy, więc trochę posparujemy.
Ja wiem, co ty robisz. Ty po kilku walkach zaczynasz się siłować bez, bez pompy.
Tak. Tylko tak się po prostu...
I ty dlatego przegrywasz.
No to w strapy dawaj.
Strapa, strapony.
Strapony. Stra, strapa zakładaj i do boju.
<laughs> Kiedyś ktoś to...
Palce, palce.
Palce, palce. Cokolwiek.
Już, no tu, tu, tu. Jeszcze cały czas po prawej, po prawej, cofaj się, cofaj się, bo już w samym...
Cofaj, cofaj.
O, nie da rady.
Pimp my table.
Ale wiesz co, Boguś chyba trochę jest jednak lepiej. Jak już jest tam to rozgrzane, to już tak nie napierdala.
Tak.
Dobrze.
A podejdź tutaj, chodź. Pokażę coś. Bo ty idziesz bardzo samym przyczepem.
A. Dobrze, dobrze.
I teraz do przodu, bardziej do przodu, przechodzisz. Ale nie, nie, cofnij się, cofnij się, cofnij, bo samym przyczepem.
A ja i tak dam radę.
Jak to?
Cynamonowy, cynamonowy pierścień. Tak zwanej słodkiej oponki.
Ten hak ma taki przyczepowy mocny, no.
No fuj, to jest... Każdy mężczyzna ma wszytego niespodziaka między nogami.
No. Dobrze, a to fajnie zrobić w przejściu.
No, chciałbym.
Nie, fajny masz ten przyczep tutaj, taki też, no. Spróbujmy cię nauczyć techniki low hand, nie? Mhm. Teraz tak, tu i robisz tak.
O, w ogóle to się oni uczą, a ja muszę przypomnieć, że jedziemy na Litwę. To jest cała ekipa.
Teraz tu.
Zdobędziemy wszystkie możliwe medale.
Ciągnij, ciągnij, ciągnij. Może głębiej.
On zdobędzie wszystkie możliwe medale. On zdobędzie prawdopodobnie coś zdobędzie.
Ale fajną dźwignię masz, no.
Ty zdobędziesz co?
Nie.
Spróbuj złapać sobie
Drewniany medal.
Medale.
tą ręką tak.
A ty zdobędziesz wszystkie
Jak atakuje.
To mnie Wojtek nauczy tego.
cienkie.
No, te do dwudziestu jeden
Tak, no tak, do, dobrze, dobrze, no. Tylko że mało faktycznie stoisz, musisz
No.
kilo.
bardziej stoić.
No.
To u mnie. <laughs> Tak jest. Zazwyczaj jestem sam, a czasem przychodzę też ja.
A nie, jesteście w dwóch.
Siemano.
No.
A jak się dobrze przyjrzeć, trzech.
Dobrze.
O, trzech.
Jeszcze czekaj.
Nie, Boguś specjalnie to zmusza ludzi, że stali do zdjęcia.
No.
Nieważne kto przyjdzie, ale to jest więcej.
Dobrze, jeszcze raz.
Dobrze, jeszcze raz.
Hopa.
Opa.
Dobrze, jeszcze raz. Hopa.
Hepa to jest taki filtr w odkurzaczu.
Dobrze.
To była peppa.
On reklamuje teraz, bo mu zapłacili. No ja nie będę mógł wyprostować ręki jutro.
Nice.
No dawaj, ciąg to.
Dawaj.
Ciąg to.
Buziak do kamery i bij.
Ała.
Mogę dać buziaka.
Lewą, bo jakieś głupoty robicie. Teraz z chłopakami kradniemy rower, bo nie stać nas na siłownię.
Bierz go szybko!
Szybciutko go od... O, bardzo dobrze.
Jeszcze jeden może.
Na złom.
E, jakby ktoś się zastanawiał, skąd mamy pieniądze. Na razie.